Tato, możesz mi wytłumaczyć, co ty robisz? Cały Sylwester, Nowy Rok i siedzisz tylko tutaj. Ale o co ci chodzi, Wiki? No bo myślałam, że spędzimy twój dzień wolny jakoś razem. Mam teraz wolne od szkoły, moglibyśmy coś porobić, a ty tylko ślęczysz nad tym. Wiki, ja chcę zrobić przełom, coś, co spowoduje, że będę milionerem. Będziemy bogaci. Ale tato, po co? Jak to po co? No właśnie dlatego, że być bogaci. Wiki, o co ci chodzi? Przeszkadzasz mi w pracy. Tato, a co to właściwie jest? Mogę dotknąć? To jakieś jajko? Hodujesz nową odmianę ptaków? Kolorowych papug, kurczaków, czy co? Nie, to coś znacznie ważniejszego. Tato, ale powiesz mi, co to jest? Co to jest za jajko? Jakiego ptaka? To nie jest ptak, to mój eksperyment genetyczny. Tutaj prowadzę nową odmianę, chcę wyhodować z tego jajka. No, ale tato, no to jestem ciekawa, nudzi mi się, mam wolne od szkoły. Wiki, daj mi spokój, nic ci na razie nie powiem. Pracuję nad tym eksperymentem i powiem ci, jak już się coś wykluje. A na razie idź i zajmij się czymś. Idź spotkaj się z koleżanką albo weź się najlepiej do lekcji. Tato, ale mam wolne. Co z tego, że masz wolne? Potem idziesz do szkoły i masz pewnie dużo nauki. Ale nic pani nam na święta na te wolne nie zadała w szkole. Nic mnie to nie interesuje. Wiki, idź stąd i daj mi spokój. Ja prowadzę eksperyment. Jest to bardzo ważny eksperyment naukowy i jeżeli mi wyjdzie, to być może stanę się najmądrzejszym i najbogatszym człowiekiem. Tato, to powiesz, co to jest? Nie. Jeszcze będę potrzebował jakiejś grzałki do ogrzania jajka. Hej Liz, wpadniesz do mnie do hotelu, ponieważ strasznie mi się nudzi. O, naprawdę możesz przyjść, super. Wiki, tak, tato? Wiki, muszę wyjść po grzałkę do sklepu, żeby ogrzewać jajko. Ale chciałbym cię prosić, żebyś jak coś to przypilnowała, żeby nikt tutaj nie wszedł do mojego laboratorium. Dobrze, tato. Wiki, tak? Przypominam ci, żebyś nie ruszała tego jajka, nie możesz go nawet dotykać, dobrze? No dobrze, dobrze, tato. A powiesz mi, co to jest? Nie powiem ci, co to jest, bo to jest na razie w fazie badań, jeszcze nawet nie wiadomo, czy się w ogóle uda i czy coś wykluje. Obiecaj, że nie będziesz tego ruszać. Dobrze, obiecuję, tato. Dobrze, to ja idę w tą grzałkę. Cześć, Wiki. O, super, Liz, że przyszłaś. Chcę ci ogólnie też coś fajnego pokazać, co mój tata tworzy. No dobrze, chętnie zobaczę. Muszę teraz tego pilnować pod jego nieobecność, bo poszedł na zakupy, musi kupić grzałkę, żeby ogrzewać to jajko. Co? Ale co w tym ciekawego jest, Wiki? Przecież to zwykłe jajko, każdy ptak takie znosi. Nieprawda, ono wcale nie jest takie zwykłe. I to nie jest jajko ptaka. Tata powiedział, że to jest eksperyment i że to jest jakiś inny zwierzak. A może tata tworzy jakiegoś stworka pięknego, kolorowego albo jakąś odmianę zwierzaka przyjaznego. Ej, weź Wiki, przestań, to wygląda jak jajko kury. Nieprawda, Liz, to wcale nie jest jajko ptaka. Mówiłam ci, że mój tata robi eksperyment. Powiedział, że to doświadczenie naukowe i że będzie dzięki temu potem sławny. Nie wierzę ci. Przecież jesteś moją przyjaciółką. Jestem twoją przyjaciółką, ale to nie znaczy, że mam wierzyć, że jajko, które hoduje twój tata, to jest jakiś eksperyment, jak to wygląda jak ptaka.
Ej, chodź, może to dotkniemy. Nie, Liz, nie można tego dotykać, bo to eksperyment. Przestań, jaki eksperyment wygląda jak ptasie jajko. Ono się naprawdę niczym nie różni od ptasiego. Liz, nie mów tak. To nieprawda, to naprawdę jest eksperyment. Mój tata tak mówił, to jest dla niego bardzo ważne. Już wiem, jak możesz mi udowodnić, że to nie jest zwyczajne jajko. Jak? Jak chcesz, to możemy iść na dwór i porównać je z jakimś jajkiem ptaka. Ale jak to iść na dwór z tym jajkiem? No normalnie. Albo wiem, pójdziemy do Stefi. Do Stefi? Tak. Ona pracuje w gabinecie weterynaryjnym, zbada to jajko i powie, czy to jest ptaka. No, w sumie to dobry pomysł, a wtedy byś mi uwierzyła, że to nie jest ptasie, jakby tak powiedziała Stefani. Tak, bo Stefani się zna, bo studiuje weterynarię. Już niedługo zostanie weterynarzem i bada zwierzątka, więc na pewno zna się też na jajkach, bo przecież pracuje w gabinecie weterynaryjnym. Aha, no może, ale jest jeden problem. Tata powiedział, że mam pilnować tego jajka i go stąd nie ruszać i nawet nie dotykać. A ja mam go wziąć na dwór i iść z nim do weterynarza? W sumie racja, pewnie nie możesz iść, no bo przecież takie ważne jest to jajko ptaka. Wiesz co, pójdę już, Wiki. Same nudy u ciebie. Ja bym pogram w domu najwyżej na komputerze. To cześć. A ty jak chcesz, to siedź i pilnuj jajka kurzego, które twój tata twierdzi, że jest wyjątkowe. Ej nie, Liz, zostań, zaczekaj. To nieprawda, to jest naprawdę jakieś wyjątkowe jajko. Tata by tego nie pilnował, gdyby to nie było nic istotnego. Przecież nie może mi udowodnić, że to jest wyjątkowe. No dobra. Weźmy to jajko i zanieśmy do Stefanii, ona powie, czyje to jest. Dobra, to chodźmy. Zgoda, to idziemy. Udowodnię ci, że mój tata robi wspaniały eksperyment. Tylko musimy być bardzo ostrożne. A ty, króliczku, zostań w domu. Liz, ale na pewno zdążymy, zanim mój tata wróci z tego sklepu. Tak, przecież stąd do sklepu jest daleko. My szybciej zdążymy dojść do Stefanii, sprawdzi jajko, powie nam prawdę i wtedy będziemy wiedziały, która z nas ma rację. A tak w ogóle, Wiki, założymy się, ale o co? O to, kto z nas ma rację. Ja uważam, że to jajko kury, a ty mówisz, że jest jakieś wyjątkowe. Tak, to na pewno jakiegoś wyjątkowego zwierzaka. To o co się zakładamy? Może o to, że przez jeden dzień będziesz robiła wszystko, co ci będę kazała, jak ja wygram. A ty, jak wygrasz, to ja będę przy tobie przez całe 24 godziny, przez cały dzień robiła to, co ty chcesz. Będę ci usługiwać i w ogóle coś podawać i robić, co chcesz. Okej, zgoda, zakładamy się. Dobrze, to chodźmy. Wiki, tak, a mogę ja nieść to jajko? Ale przecież ja muszę je nieść, bo muszę być ostrożna. Ja też będę ostrożna. Chcę je nieść. No dobra, możesz je ponieść, ale uważaj. Dobrze, będę uważać, nic mu się nie stanie. Dobra, to idziemy dalej. No, idziemy. Ciekawa jestem, która z nas będzie miała rację. Na pewno ja. Nie, bo ja. Ale nie, i tak cokolwiek się okaże, to pamiętaj, że jesteś moją BFF. Ty moją też. A, ale ślisko. Ojej, o nie, Liz. Czy nic ci się nie stało? Chyba nic takiego. Poślizgnęłam się na lodzie i upadłam. Pomożesz mi wstać? Pewnie. Dobrze, że nic sobie nie złamałaś. Tak, to najważniejsze. Liz? Tak, Wiki? A gdzie masz jajko Ojej, nie wiem. Wiki, tak mi przykro. Już je widzę. Tak, to podnieś się. Kiedy się poślizgnęłam, ono wpadło mi do zamarzniętego jeziora. Jest tam. Nie, proszę. Liz, powiedz, że to nieprawda. Tata będzie wściekły. Miałam go nie ruszać i pilnować, a ono wpadło do wody. Już nie da się stamtąd go wyciągnąć. Woda jest zimą zamarznięta. Chyba że wejdziemy na lód, ale możemy wpaść i utonąć. Co my teraz zrobimy i co ja powiem tacie? Wiki, jest jeszcze gorzej, lód w tym miejscu widzę, że pęka i zaraz jajko znajdzie się pod lodem. Już nikt go tam nie znajdzie. O nie, właśnie lód pękł i jajko jest pod wodą. Co ja powiem tacie? Wiki, przepraszam, to moja wina. To ja ci kazałam to wziąć i ruszać, a twój tata ci zabronił. Przepraszam.